Szanowni Państwo, statuetką Serce za Serce uhonorowana zostaje Kopalnia Węgla Brunatnego Sieniawa Spółka z o o. Po statuetkę zapraszam dyrektora do spraw handlu i marketingu, pana Rafała Tomaszewskiego. Jest już z nami. Kopalnia Węgla Brunatnego Sieniawa to producent FLORAHUMUS, naturalnego stymulatora wzrostu roślin. Złoże Sieniawa, położone w okolicach Sieniawy na ziemi lubuskiej, jest jednym z najdłużej znanych i eksploatowanych złóż węgla brunatnego na ziemiach polskich. Firma od wielu lat hojnie wspiera działalność Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii. Zapraszamy do mikrofonu.
Witam Państwa w imieniu Zarządu Kopalni Węgla Brunatnego Sieniawa oraz całej braci górniczej. Chciałem przede wszystkim bardzo podziękować za takie wyróżnienie i powiedzieć, że ono jest takim prawdziwym dotknięciem naszego serca, bo pochodzi od ludzi, którzy na co dzień ratują ludzkie życia, ratują ludzkie serca. Profesor Religa miał takie powiedzenie, że nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko trudne do spełnienia. I to jest maksyma, która łączy wszystkich lekarzy, zwłaszcza kardiologów, ale również i górników. Jeszcze raz bardzo dziękuję i obiecuję, że tej statuetki serca nie oddamy do żadnego przeszczepu. Dziękuję bardzo.
My również dziękujemy i bardzo serdecznie gratulujemy.